Bezpieczne dzieci w sieci. Internet jest doskonałą formą rozrywki dla naszych pociech. Zupełnie nieświadome zagrożeń są łatwym celem internetowych oszustów. Dziś pokażemy trzy przykładowe zagrożenia czyhające na najmłodszych w sieci. Złośliwe oprogramowanie w grach, programach i multimediach. Gdy nie zgadzasz się na zakup kolejnej gry, twoje dziecko może ściągnąć ją z sieci z nielegalnych źródeł. Pirackie wersje mogą zawierać ukryte złośliwe oprogramowanie, co skutkuje zaszyfrowaniem wszystkich komputerów sieci domowej i żądaniem okupu za ich odblokowanie lub udostępnieniem np. danych uwierzytelniających do banku. Uświadamiaj swoje dziecko, że korzystanie z pirackich wersji programów jest przestępstwem dokładnie takim jak kradzież w sklepie. Stosuj też mechanizmy blokady rodzicielskiej oraz stwórz dla dziecka osobne konto użytkownika z ograniczonymi uprawnieniami. Beztroskie zamieszczanie zdjęć, materiałów i informacji w mediach społecznościowych oraz sieci. To, co raz trafiło do sieci, na zawsze w niej pozostaje. Dzieci, nieświadome długofalowych konsekwencji swoich działań, często udostępniają więcej niż powinny. Jeśli pozwalasz dziecku korzystać samodzielnie z internetu i mediów społecznościowych, bądź jego mentorem i monitoruj, co i gdzie zamieszcza. Zdarzały się bowiem sytuacje, w których dzieci nieświadomie udostępniały zdjęcia kompromitujące siebie bądź swoich najbliższych z widocznym rozkładem pomieszczeń w domu oraz umiejscowieniem wartościowych przedmiotów, czy też kart płatniczych swoich rodziców. Wykorzystywanie słabości psychologicznych. Nasze pociechy zrobią wiele, by przypodobać się rówieśnikom. Presja ze strony środowiska lub ślepe podążanie za osobą uznaną za autorytet może w skrajnych przypadkach prowadzić do promowania patologicznych zachowań lub niebezpiecznych działań. Możesz temu zapobiec. Nieustannie dbaj o dobre relacje z dzieckiem i swoją pozycję jako autorytetu. Wymaga to ogromnego zaangażowania, czasu i uwagi, ale nie warto iść na skróty i stosować zakazów. Przyniesie to tylko odwrotny skutek. Jeżeli temat Cię zaintrygował i chcesz zwiększyć świadomość swoją, jak i Twoich dzieci, przeczytaj nasz artykuł.